Cześć, cześć! Fajnie, że znowu z nami jesteście. Zapraszamy Was na drugą część naszych rekolekcji. Rozmawialiśmy wczoraj o tym, że powinniśmy dziękować Bogu za wszystko. Boga możemy też o wszystko prosić. Zastanówmy się jednak, czy powinniśmy prosić o wszystko? Przygotowałam dla Was kilka napisów. Zastanówmy się, czy wszystkie prośby, które za chwilę zobaczycie na Waszym ekranie, to są prośby, które Pan Bóg chciałby od nas usłyszeć? Popatrzcie. Proszę o zdrowie dla rodziców. Proszę o dobre oceny. Proszę o mądrość. Proszę, żeby udało mi się odpisać zadanie od kolegi na klasówce. Proszę o to, żeby Ola w końcu mnie polubiła. Proszę, żeby Tomkowi ukradli ten nowy rower. Proszę, żeby Paweł złamał tę nogę, którą podstawił mi dziś na korytarzu. Proszę o cierpliwość dla rodziców do mnie. Proszę o siły dla mojego dziadka. Proszę o pokój na świecie. Proszę, żeby nikt nie zrobił takiej ładnej pracy na konkurs jak ja. Proszę, żeby nauczycielka się rozchorowała i nie przyszła dziś do szkoły. Proszę o zakończenie pandemii koronawirusa. Proszę o to, żeby pani w sklepie sprzedała mi papierosy. Proszę o to, żebym zdążyła przed lekcjami odpisać zadanie domowe od mojej koleżanki. Proszę, czuwaj nade mną, kiedy pojadę na wycieczkę szkolną. Kochani, to są przykładowe prośby, które bardzo często zawieramy w swoich modlitwach. Ale czy wszystkie te prośby, które przed chwilą wam przeczytałam, na pewno podobają się Panu Bogu? Jak myślicie, czy Pan Bóg cieszy się, kiedy modlimy się, proszę, żeby Tomkowi ukradli ten nowy rower? Albo kiedy mówimy, Panie Boże, proszę Cię, żeby Paweł złamał tę nogę, którą dziś podstawił mi na korytarzu? Albo czy Panu Bogu podoba się, kiedy mówimy, Panie Boże, proszę Cię, żeby udało mi się ściągnąć na klasówce? Myślę, że nie. Pan Bóg cieszy się z takich modlitw, które nie robią krzywdy drugiemu człowiekowi albo nie robią mu przykrości. Pamiętajcie o tym, kiedy będziecie słuchać lekcji biblijnej.
Kiedy Jezus i jego uczniowie skończyli spożywanie wieczerzy paschalnej, wybrali się na Górę Oliwną, na której zboczu znajdował się ogród Getsemani. Było to poza murami miasta. Panowała tam cisza i spokój, dlatego Jezus często wybierał to miejsce, aby tam skupić się na modlitwie. Tym razem do ogrodu zabrał ze sobą jedynie Piotra i dwóch synów Zebedeusza, Jakuba i Jana. Prosił ich, aby modlili się razem z nim, a sam oddalił się na odległość rzutu kamieniem, aby także się modlić. Biblia mówi nam, że padł na twarz i bardzo gorliwie się modlił. Jezus był podobny do nas we wszystkim, z wyjątkiem grzechu. Odczuwał więc takie same potrzeby i emocje jak my. Tego wieczoru bardzo się bał. Wiedział, że jeszcze tej nocy przyjdą po niego żołnierze i zabiorą go, co wiązało się z jego śmiercią. Jak myślicie, o co modlił się Jezus w ogrodzie tego wieczoru? Możemy to sprawdzić, co na ten temat pisze ewangelista Mateusz. W Ewangelii Mateusza w dwudziestym szóstym rozdziale, w trzydziestym ósmym i trzydziestym dziewiątym wierszu czytamy tak. Wtedy powiedział do nich: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. I odszedł trochę dalej, upadł na twarz i tak się modlił. Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich, lecz niech się stanie nie tak, jak ja chcę, ale jak ty. Jezus prosił, aby nie musiał umierać. Bardzo ważna jest jednak druga część tego fragmentu, który przeczytaliśmy przed chwilą. Niech się stanie tak, jak chce Bóg, a nie tak, jak chce Jezus. Jezus uczy nas, w jaki sposób prosić. Możemy prosić Boga w modlitwie o wszystko, bo On jest naszym dobrym Ojcem i wysłuchuje wszystkich naszych modlitw. Popatrzcie, na waszych ekranach pojawi się teraz sygnalizator świetlny. Taki, który najczęściej widzicie na skrzyżowaniach w miastach. Pan Bóg wysłuchuje wszystkich naszych modlitw. Nie zawsze jednak odpowiada na nie tak. Czasem możesz usłyszeć poczekaj.
Bóg spełni twoją prośbę, ale kiedy nadejdzie na to odpowiedni czas. Bóg może także powiedzieć nie. Bóg nie spełni twojej prośby, jeśli Jego wola dla ciebie jest inna lub jeśli twoja prośba zrobiłaby krzywdę lub przykrość drugiemu człowiekowi. Wyobraź sobie duże skrzyżowanie pełne samochodów, na którym w jednym momencie zapala się zielono światło na wszystkich sygnalizatorach. Co się wtedy wydarzy? Dokładnie tak samo byłoby, gdyby Bóg spełniał wszystkie prośby ludzi. Był jak ta bajkowa złota rybka. Podam przykład. Tomek właśnie pakuje swój plecak na obóz z przyjacielem do Brennej i modli się, aby przez cały pobyt w górach była piękna pogoda i słońce. W tym samym czasie rolnik wraca z pola bardzo smutny. Jego plony będą w tym roku niewielkie. Od trzech tygodni nie padał deszcz i ziemia jest bardzo spierzchnięta. Rolnik wie, że jeśli nie popada solidnie przez kilka dni, zimą nie tylko on będzie głodny, ale wielu ludzi, którzy jedzą chleb wypieczony z jego zboża. Gospodarz prosi więc Boga o deszcz. Czy Bóg może spełnić jednocześnie prośbę obu? Co powinien zrobić? Myślę, że obóz jest tak długi, że Bóg zdąży spełnić prośby obu. W pierwszej kolejności może posłucha jednak rolnika, ponieważ jego zboże potrzebuje wody jak najszybciej. Tomek może poczekać. Przecież na obozie są jeszcze piłkarzyki, bilard, mnóstwo gier planszowych i cała ekipa kreatywnych wychowawców, którzy nie pozwolą, żeby się nudził, nawet w deszczu. Może się zdarzyć, że Bóg odpowie na twoje modlitwy nie. Nawet jeśli ty tego nie zrozumiesz. Nawet jeśli ty nigdy nie poznasz powodu tej odpowiedzi. Bóg widzi całe twoje życie i wie lepiej, co mogłoby ci zaszkodzić, choć ty tego nie wiesz. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę na Górę Oliwną. Pamiętacie, co się tam działo? Jezus modlił się bardzo gorliwie przed swoją śmiercią. Kiedy przyszedł do Piotra, Jakuba i Jana, zobaczył, że oni zamiast się modlić, śpią. Obudził ich i prosił, aby modlili się razem z nim. Oni jednak po chwili znów usnęli. Być może nie zdawali sobie sprawy, jak poważna jest sytuacja i co wydarzy się już za chwilę. A może byli po prostu bardzo zmęczeni? Gdy uczniowie znów spali, ewangelista Łukasz napisał, że Jezus modlił się jeszcze gorliwiej. Posłuchajmy, co jest napisane w Biblii.
Ewangelia Łukasza, dwudziesty drugi rozdział, czterdziesty trzeci i czterdziesty czwarty wiersz. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i go umacniał. W śmiertelnym zmaganiu modlił się jeszcze gorliwiej, a pot spływał z niego na ziemię jakby krople krwi. Kiedy się modlisz, robisz to tak gorliwie jak Jezus? Modlisz się całym swoim sercem? A może jak uczniowie, zaczynasz modlitwę, ale w międzyczasie zdarza ci się zasnąć albo odbiec myślami do innych spraw, które zajmują cię bardziej niż rozmowa z Bogiem? Pamiętaj, Jezus uczy nas, w jaki sposób się modlić i w jaki sposób prosić.
Drogie dzieci, chcemy dzisiaj nauczyć się wersetu, który zapisany jest w Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale, w siódmym wersecie. Posłuchajcie. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Zanim nauczymy się go na pamięć, zastanówmy się chwilę, co te słowa znaczą. Pan Bóg mówi do nas, jeśli we mnie trwać będziecie. Właściwie to w tym krótkim wersecie dwa razy użyte jest słowo trwać. Gdybyśmy mieli ten czasownik zastąpić innym, to moglibyśmy, moi drodzy, powiedzieć, że trwać to inaczej żyć, być, istnieć, przebywać, trzymać się, czy też pozostawać. A więc kto trwa blisko Panu, Pana Boga, kto żyje z Nim w bliskości i dla kogo ważne jest Boże Słowo, tak na co dzień, po prostu, nie tylko od święta do święta, od szkółki do szkółki, czy też w czasie nabożeństwa, to wtedy, wtedy właśnie, co wtedy? Wtedy możemy prosić o cokolwiek byśmy chcieli, a stanie się nam. Wyobraźcie sobie, że nie ma takiej rzeczy, o której nie moglibyśmy powiedzieć Panu Bogu w modlitwie. Pan Bóg na pewno cieszy się wtedy, kiedy z Nim rozmawiamy, a tym bardziej cieszy się, kiedy mówimy z Nim szczerze. Kiedy szczerze opowiadamy Mu o tym, co nas raduje, ale także co nas smuci. I na pewno ten werset jest dla nas zachętą, abyśmy prosili Pana Boga o różne rzeczy. O zdrowie, O to, żeby w naszej rodzinie wszystko było dobrze, żeby panowała zgoda i miłość. O to, żebyśmy mieli siły i mądrość do nauki, zwłaszcza teraz, w tych trudnych czasach, kiedy większość z nas uczy się zdalnie. Moi drodzy, nie ma takiej rzeczy, o której moglibyśmy nie mówić Panu Bogu. Wiemy, że Pan Bóg i tak doskonale zna wszystkie nasze potrzeby, ale On chce, żebyśmy z Nim rozmawiali, rozmawiali z Nim szczerze, a w tym wersecie zachęca nas, abyśmy prosili i daje obietnicę, że to nam się stanie, że to się wypełni. Trzeba jednak pamiętać o tym, że Pan Bóg doskonale wie, czego potrzebujemy i w jakim czasie potrzebujemy. I na pewno swoją wolę w naszym życiu będzie wypełniał. Posłuchajcie jeszcze raz tego wersetu. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, stanie się wam. Moi drodzy, tego wersetu będziemy uczyli się za pomocą naszych dłoni, za pomocą naszych rąk. Jeśli we mnie trwać będziecie, mocno musimy ścisnąć nasze ręce. Jedna ręka dotyka mocno drugiej. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, i tu rozkładamy dłonie na znak Bożego Słowa, tego, że czytamy Biblię. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście, składamy ręce do modlitwy, o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam. Powtórzcie jeszcze raz. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam. Ewangelia Jana piętnaście siedem. Spróbujmy jeszcze raz. Przygotujcie swoje dłonie. Tak? Zaczynamy. Trzy, cztery. Jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje trwać w was będą, proście o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam. Ewangelia Jana piętnaście siedem. Mam nadzieję, że udało się wam zapamiętać ten werset i że będziecie mogli go powtarzać sobie i pamiętać o tych słowach.
Ewangelista Jan dwa rozdziały dalej również opisuje modlitwę Jezusa. Autor tej Ewangelii opisuje ją jednak dokładniej. Być może dlatego, że był jej świadkiem. Z jego relacji dowiadujemy się, że Jezus modlił się nie tylko o siebie, ale modlił się też o wszystkich ludzi. Ty też, modląc się do Boga, powinieneś pamiętać nie tylko o swoich potrzebach, ale też o potrzebach innych. Prosić nie tylko dla siebie, ale prosić też dla innych. Zachęcam cię do tego bardzo serdecznie, abyś pamiętał, pamiętała w swoich modlitwach o ludziach, którzy cię otaczają i również o błogosławieństwo dla nich modliła się albo modlił się każdego dnia. Zachęcam Was do udziału w pracy plastycznej, która już niedługo. Ona dopomoże nam, w jaki sposób modlić się za innych ludzi. Kochani, złóżcie teraz swoje ręce, skłońcie swoje głowy, będziemy chcieli się modlić.
Boże, dziękuję, że możemy Cię prosić o wszystko, czego pragniemy. Dziękuję za wszystkie dzieci na świecie, ich rodziców, dziadków i nauczycieli. Proszę o błogosławieństwo dla całego świata, o zdrowie dla wszystkich ludzi, zakończenie pandemii i Twoją opiekę na każdy dzień. Amen.
Cały świat jest pełny Twej miłości i dobroci pełen każdy dzień. Każda chwila jest pełna radości, gdy szukamy Cię wśród życia mgieł. Naucz nas żyć Twoim życiem, Panie, naucz drogą jesteś właśnie Ty. Naucz, że prawdy Tobie trzeba szukać, bo drogą, prawdą, życiem jesteś Ty. Twej miłości nie zamkną puste słowa, bo bez czynów martwe, próżne są. Żadna pieśń wyśpiewać jej nie zdoła, żaden umysł nie ogarnie jej. Naucz nas żyć Moim życiem, Panie, nauczy drogą, jesteś właśnie Ty, nauczy prawdy. Tobie trzeba szukać, bo drogą, prawdą, życiem jesteś Ty, bo drogą, prawdą, życiem jesteś Ty.
W czasie dzisiejszej lekcji biblijnej mówiliśmy o tym, że Pan Jezus uczy nas w modlitwie też tego, że możemy prosić. Ale mówiłam Wam o tym, że powinniśmy prosić nie tylko o swoje sprawy, ale powinniśmy też prosić o to, czego potrzebują inni ludzie i powinniśmy modlić się też o innych ludzi. I dlatego chciałabym Wam zaproponować dzisiaj taką pracę plastyczną, która będzie też pewnego rodzaju zadaniem i to nie tylko na dziś, ale na dłuższy czas. Czego będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować kartonika. Ja mam taki kartonik po kubeczku, który kupiłam yy, niedawno, ale możecie też yy, użyć jakiś inny kartonik, który macie w domu. Najlepiej będzie, jeśli będzie biały i nie będzie miał nadruków. Będziemy potrzebować flamastry, będziemy potrzebować też małe karteczki, białe albo kolorowe. I zaczniemy od tego, że ozdobimy nasze pudełko. To będzie taki pojemniczek na y, specjalne kartki, które za chwilę stworzymy. Ozdabiamy go flamastrami. Ja na swoim napiszę: modlę się o Ciebie. I teraz możemy namalować tu jakieś kwiatki, albo serduszka, albo to, co lubicie najbardziej. Chłopcy pewnie wybiorą jakieś bardziej męskie y, rzeczy. O, moje pudełko jest ozdobione. Wy oczywiście możecie je ozdobić z każdej strony, żeby było kolorowe ze wszystkich stron, na wszystkich ściankach. Ja może później też to zrobię. Ale teraz przejdziemy do drugiej części naszego zadania, która jest jeszcze ważniejsza. Dlatego, że do naszego pudełka będziemy chcieli przygotować karteczki. Na tych karteczkach napiszcie osoby, które spotykacie na co dzień. Niekoniecznie nawet takie, które znacie osobiście. Ja napisałam panią z poczty, napisałam panią katechetkę, która uczy religii, napisałam moje rodzeństwo, Napisałam moja koleżanka z ławki i kilka różnych osób tutaj mam. Kogo my tu jeszcze moglibyśmy napisać? Pomyśl, kogo ty spotykasz często na ulicy, na ulicy? Może starsza pani, która mieszka obok. Napisałam starszą panią. Słuchajcie, te karteczki zginamy, przygotujcie ich e, przynajmniej kilkanaście. Wrzućcie do tego pudełka i teraz korzystajcie z tego pudełka każdego dnia. O każdą z tych osób możecie się modlić, bo każdy potrzebuje naszej modlitwy. Każdego ranka, kiedy budzicie się, wyciągnijcie losowo jedną karteczkę i módlcie się o osobę, którą macie zapisaną na tej kartce. W ten sposób wasze modlitwy będą nie tylko egoistycznie skierowane na was samych, ale będziecie modlić się też o innych ludzi. Wiecie, mam taki pomysł, że tak jak wy możecie modlić się o innych ludzi, tak ja mogę pomodlić się dzisiaj o was. Jeżeli macie ochotę dołączyć do mojej modlitwy, skłońcie teraz swoje głowy, złóżcie ręce, będziemy się modlić. Kochany Panie Boże, dziękuję Ci za każde dziecko, które ogląda dzisiaj nasze rekolekcje. Dziękuję Ci za to, że Ty to dziecko prowadzisz. Dziękuję Ci za jego rodziców, rodziny, rodzeństwo. Dziękuję Ci za każdą osobę, którą przyprowadzasz na nasze zajęcia. Prosimy Cię o błogosławieństwo dla niej. Prosimy o radosne, dobre życie. Panie Boże, prosimy, pozostań z nami i wysłuchaj tej modlitwy w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Zachęcam Was do podobnych modlitw i do wykonania takiego pudełeczka, boksa z karteczkami pomagającymi modlić się o innych ludzi. Dziękujemy Wam za to, że byliście dzisiaj z nami. Pamiętajcie, aby modlić się nie tylko o siebie, ale też o innych. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na trzeciej części.